Tu zimno wciąż, w oczach lód, nie wiem, czy to błąd. Chyba miałem się zawijać stąd. Za nami chłód, z przodu widno krąg. Tu zimno wciąż, w oczach lód, nie wiem, czy to błąd. Chyba miałem się zawijać stąd. Za nami chłód, z przodu widno krąg.
Tu zimno wciąż, za nami chłód. Chciałbyś biec, a pod nogami lód. Pali się grunt, gdy brakuje słów. Z pasją do tyry, jak mus to mus. Wszędzie ten brud, opada kurz. Płyty z betonu cię tulą jak puch. Brakuje słów, kolejny buch. Otwieram głowę, jestem tu znów. Sercem czujnie, ciągle pieniądzem. Choć czasem bywa, że sam tu błądzę. Ciężka rozkmina, by koniec z końcem związać i jadę nie kąsać. Ciągle rozwijam postać, jeden krok w tył, zacząłem od podstaw. By ruszyć w podróż, to nie jest prosta. Poznać siebie, spokój, błogostan.
Tu zimno wciąż, w oczach lód, nie wiem, czy to błąd. Chyba miałem się zawijać stąd. Za nami chłód, z przodu widno krąg. Tu zimno wciąż, w oczach lód, nie wiem, czy to błąd. Chyba miałem się zawijać stąd. Za nami chłód, z przodu widno krąg.
Sobą pozostać, problemom sprostać, w odbiciu lustra już trzeźwa postać. Zamiast gadać, wolałem powstać, by na dnie w życiu nie zostać. Pokus było wiele wokół mnie, dzisiaj niewiele ich wokół mnie, bo potrafiłem głośno krzyczeć nie, gdy nad przepaścią chłód zapierał mnie. Obrałem kierunek już jakiś czas temu, wybrałem światło i podążam ku niemu. Ważna rodzina, a nie mamona, hajs się zgadza, tak twierdzi moja żona. Czasu brak, by wszystkiego dokonać, z dzieckiem zabaw zaczyna mi brakować. Staram się jak mogę, by niczego nie żałować. Najważniejsze to, by twardo stąpać tu, gdzie wokół nas twardy lód. Znów zdobywam jedną z wielkich gór. Mów, kocham siebie, bo to klucz. Tu, gdzie wokół nas powiewa chłód. Nikt za nas życia nie przejdzie. Kto myśli inaczej, jest w błędzie. Obojętne co będzie, zawsze i wszędzie. Serce podpowiada, miej na względzie. Nigdy nie rezygnuj z marzeń. Dobre decyzje życie ci pokaże. Bracie, siostro, co ważne, jeszcze zaznaczę. Co moje to twoje, co innych to nasze.
Tu zimno wciąż, w oczach lód, nie wiem, czy to błąd.
Chyba miałem się zawijać stąd. Za nami chłód, z przodu widno krąg. Tu zimno wciąż, w oczach lód, nie wiem, czy to błąd. Chyba miałem się zawijać stąd. Za nami chłód, z przodu widno krąg.
Tak, tak, tak. Witam serdecznie na kolejnym huzarowym żywcu. To był kawałek Chłód. Tu zimno wciąż. Lechosław Krajan, oczywiście Mikum and Mwala we własnej osobie. A co tam u was? Co tam u was słychać? Opowiadajcie. Napiszcie mi, czy dobrze w ogóle mnie słychać. Czy wszystko siedzi. Jak siedzi, to dobrze. Jak nie siedzi, to zaraz poprawimy. Piszcie, piszcie. No, powiem wam, że kurczę, rano zrobiłem żywca w poniedziałek i było więcej o wiele osób niż na samym początku, niż jest teraz. Czyli co to oznacza? Że ludzie rano nie pracują. <laughs> Tak. Witam tutaj na czacie Szalony Świat, Towarzysz Marcin, Darek Luk, Marti Marte, wszystko gra, czołem nacjonaliści, czołem. Pięknie. To dobrze, że wszystko działa. Dzisiaj mamy taki testowy dzień, więc sobie wszystko sprawdzamy, jak, co działa, kiedy i w ogóle, nie? Możemy sobie przez chwilę pogadać. Dla waszej informacji już jestem po takiej wstępnej rozmowie z Tomaszem. Wieczorem jeszcze będę z nim na ten temat rozmawiał dalej odnośnie naszych wspólnych żywców. Także szykują się fajne żywce na pewno. Krystyna, czołem Wielkiej Polsce, czołem Huzar, czołem Krystyna. Witamy serdecznie. Jak wam w ogóle mija dzisiejszy poniedziałek? Piszcie, bo z różnych przecież stron jesteście. Jak to tam u was wygląda? Czy u was też są powodzie? Czy akurat nie? Czy wszystko w porządku? Jaka pogoda? U mnie w Poznaniu dzisiaj 23 stopnie. Także dosyć ciepło. No. Serwus Maciej Furtek.
Serwus, serwus. Ja sobie tutaj troszeczkę poprawię. O. Tak będzie lepiej. Tak jak obiecałem, tak się też łączę dzisiaj. Może troszeczkę krótszy, bo mam jeszcze troszeczkę rzeczy do zrobienia. Ale jak powiedziałem A, to trzeba zrobić B. Barbara, dobry wieczór. Dobry wieczór, nasza kochana Barbaro. Nasza niebieska siekierko. Ja oczywiście tutaj zaraz wam powiem to i jak. Tik, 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 tik. O, tutaj mam to tak. Cyk, kopiuj. Wklej. Ja was oczywiście zapraszam na kanał na DLive'ie, bo uważam, że tam na DLive'ie będzie o wiele lepiej, bez cenzury. Będziemy mogli bardziej swobodnie sobie porozmawiać. Niestety moje huzarowe ludziki, muszę was wszystkich <laughs> przetransportować z tego Żydtuba na DLive. Tak. O, kurde. Raz, dwa, raz, dwa. No. Myślałem, że coś zepsułem. No. Co taka cisza? O, Szwecja, bardzo proszę. Witamy ze Szwecji. Jaka pogoda w Szwecji? Daj nam znać. I co tam w ogóle ciekawego w Szwecji? Tak, tak, tak. Be free or die. Czuj duch, huzari kamraci. Czuj duch. No i jednym uchem słyszę, że u mnie w domu wariactwa. Dobra, już ci pomagam. Chleb i wino. Ty tylko przychodzisz, żeby szpącić, także wypierdalaj! Aha, czekaj, nie, nie tak, czekaj, ja muszę cię...
No co jest? O, tak. O, tak będzie lepiej. O. Nikogo nie obchodzą twoje wypociny. Bardzo przepraszamy, ale nie będziesz brał już udziału. Szpącić, szpącić, no. Szpącisz. Ty, no gdzie jest? O. No. Już ci pomogłem. Także papa. Papa, już się więcej nie zobaczymy. Machamy. <laughs> Do widzenia, chleba i wina. <laughs> Tak. Przychodzi po to tylko, żeby popierdolić jakieś kocopoły, także selawy. Barbara pisze, że witam z Polic. O, piękne, piękne miejsce. Kurczę, wiesz co? Nie mogę przeczytać, bo tutaj mi zasłania coś. No. Czekaj, muszę sobie to... O, tak zrobić. O. Witam z Polic przez 3 dni wiecznie, dzisiaj spokojnie dość ciepło. No to dobrze. U mnie w Poznaniu było deszczowo przez ostatnie dni, a dzisiaj typowo ciepło, znowu lato wróciło, piękna pogoda. Także super. Be free or die, masz tutaj siekierkę. Jak piszesz, spuszczamy srola kiblem. W pełni się z tobą zgadzam. Od teraz masz tą możliwość. Dałem ci te honory, że będziesz mógł teraz, jak będziesz widział takiego srola, to go wywalić z tego kanału, bo nie chcemy takiej osoby. Ja w ogóle tego nawet nie mogę zrozumieć, wiecie? Że kogoś jakiś temat jakby nie interesuje albo mega krytykuje, a on specjalnie tam wchodzi, nie? To jest, kurczę, niesamowite. Skąd ci ludzie się biorą, nie? Mhm. Poczekajcie, bo słyszę jednym uchem, że coś się dzieje na dole. To zróbmy tak, że zrobimy sobie króciutki przerywnik muzyczny i zaraz do was wracam.
Jadą te pociągi, artyleria na nich gra. Chcą wciągnąć nas do wojny, by wywołać ból i strach. Z okna widzę czołgi, zaostrzone lufy dział. Nie ma na to zgody, naszej krwi nie damy wam. Dość już mamy waszych kłamstw, propagandy, brudnych spraw. Chciałeś wojny, bij się sam, naszej krwi nie damy wam. Dość już mamy waszych kłamstw, propagandy, brudnych spraw. Chciałeś wojny, bij się sam, naszej krwi nie damy wam. Produkują bomby, znów szykują piekło nam. Nadchodzi widmo wojny, wyścig zbrojeń, zgubny czas. Karabinów tony, krawatami dzielą nas. Prowokują wojny, naszej krwi nie damy wam. Dość już mamy waszych kłamstw, propagandy, brudnych spraw. Chciałeś wojny, bij się sam, naszej krwi nie damy wam. Dość już mamy waszych kłamstw, propagandy, brudnych spraw. Chciałeś wojny, bij się sam, naszej krwi nie damy wam.
Dość już mamy waszych kłamstw, propagandy, brudnych spraw. Chciałeś wojny, bij się sam, naszej krwi nie damy wam. Dość już mamy waszych kłamstw, propagandy, brudnych spraw. Chciałeś wojny, bij się sam, naszej krwi nie damy wam.
Tak, oczywiście to była nasza krew, Tomasz Derach, Lechosław Krajan. Obrazek zrealizowany przez Huzara. Dobrze wam pewnie znany. A jak nie znany, to oczywiście zapraszam na kanał YouTube'owy Tomasz Derach. Tam jest oczywiście nasza płyta, Złoty Zegarek. Można całą sobie ją odsłuchać, jak również ten teledysk, który właśnie przed chwilą poleciał. Muza, muza, jak najbardziej. Cały czas muza. Nie ma zgody, to nie nasza wojna. Oczywiście, że tak. Także dlatego w pełni popieram to, co Wojtek i Marcin robią. Że im się chce przede wszystkim nosić te worki. Pewnie widzieliście, no kurczę, w Ustce dzień w dzień nosili te worki, rozkładali to. Pełen szacun. Tak. Słuchajcie, ja tak naprawdę dzisiaj wszedłem tak naprawdę jeszcze na chwilę, bo powiedziałem, że wejdę. Może ktoś nowy dojdzie dzisiaj, żeby miał też tą możliwość wzięcia takiego aktywnego udziału na tym żywcu. Natomiast ten żywiec będzie króciutki, dlatego że no, mam jeszcze sprawy zawodowe, muszę poogarniać kilka rzeczy, ale na pewno już w następnych żywcach, które już będą przygotowane już w pełni, tak jak to być powinno.
No i tyle. Co tam, co tam? Beata pisze. A pozdrawiam szanowne nereczki Marcinka. <laughs> No, dziękuję bardzo, Beata. Dziękuję. Chciałbym, żeby były w pełni sprawne. No, jeszcze to wymaga pewnie czasu, nie? Także Beato, nie rozumiem, dlaczego ty nie jesteś niebieska, ale już to właśnie zmieniamy. No. I od tej chwili jesteś już nasza. No, także jak powiedziałem, dzisiaj taki krótszy żywczyk. I też oczywiście zapraszam Was na mój kanał Huzar Official, oficjalnie na DLive'ie. Tam będziemy prowadzili żywce. Tam będą się działy całe nasze pogawędki i nie tylko, z gośćmi. Także no, mam nadzieję, że Wam się będzie podobał cały ten projekt huzarowy. Tak, kurde, tutaj cały czas mi coś YouTube pokazuje, jakieś głupoty, że nie może puścić strumienia, a przecież idzie, prawda? Czy widać mnie i słychać? Widać pewnie i słychać. Nie wiem, co ten YouTube mi tutaj podpowiada. Za głupoty. No to co? Słuchajcie, no bo jakaś taka cisza na tym czacie. Może to nie jest ta godzina. Może faktycznie powinniśmy robić żywce rano. <laughs> One były bardziej takie aktywne. Więcej się działo. Dość już mamy waszych kłamstw, propagandy. Kurde, jak ja lubię ten numer. On się w ogóle... Powiem wam, że nawet nasza ta płyta cała, Złoty Zegarek, to jest taka płyta, którą mogę sobie puszczać w samochodzie cały czas i w ogóle mi się nie nudzi, nie? Tutaj pytanie od Be Free or Die. Huzar, będziesz jednocześnie nadawał na DLive? Wiesz co? Wydaje mi się, że chciałbym tylko i wyłącznie nadawać na DLive, dlatego że na YouTubie no, jest dosyć spora cenzura, nie? I nie za bardzo można być takim otwartym, powiedzmy, i sobie normalnie gadać, bo za chwilę mi wypierdolą w powietrze kanał i tak to się skończy. A przynajmniej mam do was taką małą agorę, mogę wam rzucić te informacje na YouTubie, a żywce możemy sobie ze spokojem prowadzić na DLive'ie, bo tam nam nic nie grozi.
Huzar, twoje posty są porażająco prawdziwe, bezbłędne. No dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o memy, no to wiadomo, że to są, czasami są moje memy, większość to są jakieś memy z internetu. Nie jestem twórcą każdego mema, ale każdy mem, który wrzucam, no tak go czuję, jak go czuję, to go wrzucam. Specjalnie dla was. Dzięki, żem teraz niebieska, mimo że identyfikuję się jako biało-czerwona. No tak, no widzisz, no. No słuchaj, pewnych rzeczy tutaj też nie przeskoczymy, kolorystycznych. YouTube sobie wprowadził, że każdy ma być niebieski i tak też jest, no. <laughs> Dobra, słuchajcie kochani. Spodziewajcie się informacji u mnie na kanale tutaj też YouTube'owym, w zakładce społeczność. Tam będę was informował o zbliżających się żywcach, już takich pełnych, pełnowymiarowych, zbudowanych, z całym jakimś takim planem, żeby też nie było nudno, żebyśmy mieli co robić, żeby było i śmiesznie, i merytorycznie, i fajnie przede wszystkim, i żebyśmy wszyscy razem miło spędzili czas. Będziecie dostawali takie informacje u mnie na Facebooku Marcin Huzar lub na fanpage'u Huzar. Też wam wrzucę na Telegramie, jak nie jesteś jeszcze na grupie na Telegramie HuzarowaGrupa, to serdecznie zapraszamy. Tam codziennie rano sobie oczywiście piszemy i się pozdrawiamy i dajemy sobie informacje. No i co? Na tą chwilę chyba kończymy. Może i byście chcieli, żeby było dłużej, no ale wiecie, no to takie siedzenie tylko, żeby siedzieć, to też bez sensu. Fajnie, żeby to było wszystko fajnie przygotowane, żeby była treść i żeby było ciekawie, nie? A nie sama brzydka morda Huzara. Także do następnego, kochani. Trzymajcie się ciepło. Au.
Hej Polaku, bez zbędnego strachu na wieki tu i teraz. Kundle myślą, że akceptujemy ten teatr. W internecie przecie brednie plecie jeden z drugim. Myślą, że mają kurwa do czynienia z głupim. Nas się kurwo nie da kupić, wielu nie uległo. Za karanie słowa czeka was tutaj piekło. Rakiet pełno, wirtualny chaos. Ursusa nie urwało, hazarski Davos.
Rozliczymy wasze czyny, Norymbergę przywrócimy.
Z kart historii wyrzucimy, już nie będzie was.
Taki kraj, rządząca masa nie na żarta w pełni. Społeczeństwo głupie spieszy, by koryto zapełnić. Klepać biedę, wszyscy będą tutaj solidarnie. Mówić, co się o tym myśli, to już kurwa nieładnie. Do roboty nie roby, na dwie zmiany zapierdalać. O kredyty wnioski w okienku szybko składać. Podatek od pilota do telewizora, podatek od deszczu i od parasola.
Rozliczymy wasze czyny, Norymbergę przywrócimy. Z kart historii wyrzucimy, już nie będzie was.
Hej rodaku, czego nie rozumiesz? Pchają kraj w bagno, żołnierze to pierdolone homo komando. Szybują błyskawice pod sejmowe dyktando. Zaślepionych kontrolować jest dzisiaj tak łatwo. Bijcie brawo, do rzeźni żwawo, ale już do ręki bagnet albo nóż. Artysta zaśpiewa na do widzenia. Normalności nie ma, obozy Szema.
Rozliczymy wasze czyny, Norymbergę przywrócimy. Z kart historii wyrzucimy, już nie będzie was.